Witam wszystkich serdecznie w kolejnym fantastycznym odcinku, a będzie on poświęcony po pierwsze odpakowywaniu mróweczek. Słuchajcie, doszła do mnie kolonia Polyrhachis dives. To będzie drugie podejście do, te, do tego gatunku mrówek. Pierwsze niestety nie udało się, bo mróweczki mi umarły, jak byłem na Sri Lance. Nie wiem czemu umarły, ale zdziesiątkowała się kolonia doszczętnie, wszystkie królowe padły, były trzy. No i, no i tak się zakończyła moja historia z diweskami, ale bardzo zdążyłem polubić te mróweczki przez krótką chwilę, więc zdecydowałem się, że zamówię sobie od kolegi Marcela tą oto kolonię. Tu chyba też w ogóle są trzy królowe. Natomiast potem zobaczymy, co przysłał mi Antek kropka p l, ponieważ jest to sklep z akcesoriami dla mrówek i słuchajcie, ta paczka jest mega ciężka. Obstawiam, że zawiera cholernie dużo różnych akcesoriów, także po kolei. To zaraz, a to teraz. Nie ukrywam, że ekscytacja milion na Polyrhachis dives. Bardzo lubię te mrówy. To są mrówy, których larwy tkają takie sieci i w ten oto sposób dzięki ciężkiej pracy larw mrówki mogą sobie budować prawdziwe imperia z tej sieci. O, są i diveski. Najlepiej. Ja tylko luknę, czy tutaj nic więcej się nie znajduje. Dobra, kochani, to tu, to w tym miejscu mamy taką już całkiem podrośniętą kolonię Polyrhachis dives. Ja co prawda nie pamiętam liczb, ale zaraz się przekonamy o wszystkim. Okej. Dobra, próbuwa duża. O, jak ja was dawno nie widziałem. Chyba musimy się przepiąć na lepszy obiektyw, co? Dobra, kochani, co tu widzimy? To jest królowa, tu mamy robotnicę. Jeszcze gdzieś jakaś królowa. O, patrzcie, tu jest jeszcze jedna królowa, ale będzie fabryka produkcyjna. Ja nawet nie chcę myśleć, słuchajcie. O, i jest jeszcze chyba? Nie, to nie królowa. E, nie widzimy larw. Nie wiadomo czemu nie ma larw. Gdyby były larwy, to byśmy niestety tak przejrzyście tu nie widzieli, a najprawdopodobniej to nic byśmy nie widzieli, bo te larwy by tak zasieciowały właśnie wszystko. O, tu królowa. Dzień dobry, królowo. No, zobaczcie, jedna królowa z drugą koło siebie. Trzeciej nie mogę zlokalizować. O, znalazłem trzecią. To chyba jest królowa, no bo jest dużo większa od reszty. Nie wiem. Aha, tu w ogóle jedzonko dostały na drogę, ale spoko. No i tak, będzie fajnie z tymi diweskami. Mówię wam, będą fajne filmy z nimi, bo są żarłoczne i ogólnie cały czas coś tu się wyprawia. Także mega spoko, cieszę się. No i co? Następne aktualizacje wyjdą niebawem. Z racji, że diweski to są mrówki nadrzewne, to kupiłem im taki oto pojemniczek w Auchanie i niestety nie wyszła mi zbyt spektakularnie pokrywka. <laughs> Natomiast ona zda swoje zadanie jak najbardziej. Mamy tutaj dużą wentylację. Całe jest bardzo połamane, zalepione klejem, ale będzie git. Mrówki nie uciekną przez to i będą miały jak oddychać. Mm, więc trzeba by tutaj po prostu w jakiś sposób im urządzić ten pojemnik. No i moim sposobem będzie wsadzenie takiego korzonka. Mam jeszcze taką śmieszną sztuczną roślinkę, ale ona na pewno pomoże mrówkom w budowie swojego mrowicha. No i tak, trzeba tu wsadzić probówkę z mrówkami. Ja ją po prostu zaraz otworzę i wsadzę tak pionowo. E, I tyle. Nie będę jej, słuchajcie, niczym przykrywał. No i zamysł jest taki, że tej probówki nie chcę, bo jest duża i niepotrzebna. I fajnie by było, żeby mróweczki się przeniosły do mniejszej probówki, która będzie zaciemniona. I to jest właśnie klucz. Ta probówka będzie zaciemniona, bo ma czerwoną folię, a ta będzie odkryta, więc mrówkom tu będzie jasno i dyskomfortowo. Dlatego teoretycznie przynajmniej przeniosą się tu. A z racji, żeby jeszcze bardziej chciały się tu przenieść, to tą nową probówkę położę tam, gdzie leci kabel grzewczy przez, yy, przez ściankę. To bardzo istotne, ponieważ Polyrhachis dives bardzo, bardzo lubią ciepło i one będą sobie budowały tam gniazda, gdzie będzie ciepło. Może nie być wilgotno, może być totalnie sucho, ale najważniejsza jest dla nich wysoka temperatura. Także zrobimy tak, żeby na bank się przeniosły tutaj do tyłu. Probówka musi być możliwie blisko ściany, no bo tam właśnie leci kabel grzewczy. No i dobra, probówkę mamy tutaj, więc teraz może jeszcze zanim wsadzę tutaj nową probówkę z mrówkami i się zacznie piekło, bo w ogóle gdzieś mi się fluon zapodział. Tak to bym teraz już na starcie posmarował fluonem, a tak to będę musiał go znaleźć i wtedy posmarować tą barierą, więc na pewno będzie bardzo ciekawie. Teraz jeszcze tylko wsadźmy im miodek, żeby były szczęśliwe, że ktoś je powitał miodkiem. I co? Wpuszczamy. Wpuszczamy tą hołotę tutaj. Dobra. Trzeba, trzeba to zrobić szybko. Trzeba to zrobić szybko, żeby nie zdążyły uciec. Dobra, jedziemy z tym, Kuba. Dobra, otwarte. Tą watkę tutaj kładę. Zamykam formi. No i dobra, poczekamy na rozwój sytuacji. Ja to teraz odstawię na bok i zajmiemy się odpakowywaniem akcesoriów. Dobra, wjeżdża Antek na stół. Ciężka paka, widać, że wypchana samymi fajnymi rzeczami. Także mrówczarze, sprawdźmy, co teraz Antek ma w ofercie. Ja totalnie nie wiem, wiecie? Tak zdecydowałem przyjąć tą paczkę dla urozmaicenia odcinka z divesami, więc sprawdźmy, co tu się znajduje. Na pewno będą gniazda akrylowe, to na bank. Eee, co, po kolei wyciągać, czy... O, są ependorfiki.
Uuu, fajna arena widzę, ale nieźle. Dobra, słuchajcie, odpakowywujemy. Może odpakuję najpierw to, co mnie najbardziej interesuje, czyli to będzie najprawdopodobniej właśnie ta arena akrylowa. Ohoho! Wow! Ale fajna. Jaki ma fajny rozmiar. Dobra. Tutaj co mamy? Strzykaweczki, pipety, to wiadomo, okej. Dalej mamy, słuchajcie, ło, patrzcie na to. Ale profeska. Tak to można karmić mróweczki. <laughs> O, łocie. Coś czuję, kochani, że to będzie nowa arena dla moich Camponotus nicobarensis, bo ich strasznie nie lubię w tej arenie, w której są, bo mi bez przerwy uciekają. A jak już jest coś takiego, to coś czuję, że to będzie nowy domek Nicobarensisów. No ta arena jest naprawdę przepiękna, trzeba przyznać. Kurczę, bardzo ładna. Tu mamy rureczki jeszcze, żeby wszystko się dało złożyć w całość. Tutaj mamy jakieś przegródki, to zaraz się okaże, do czego one służą. Tutaj jest gniazdo akrylowe, o, z dwiema gąbeczkami. O, jak fajnie zobaczyć czyste i nowe gniazdo akrylowe. O kurczę. Yy, myślę, że ostatecznie ten system z gąbeczką będzie lepszy niż z gąbką florystyczną. Zobaczymy. Dobra, no ta arenka jest całkiem przyzwoita, nie? Zobaczmy w takim razie chyba mniejszą. Aha, mniejsza w sumie jest ok, chociaż ma takie duże komory, nie? Duże się one wydają. Nie wiem, ja tam w sumie mało się znam. No, obstawiam, że mrówkom, które lubią akryl, będzie w tym dobrze. O, jest jeszcze jedna. Coś wymyślę, fajnie, coś wymyślę, bo też brakowało mi gniazd, więc na pewno e, jakieś mrówy tutaj powędrują. W sensie, no, w sumie teraz mam Nicobarensisy w jednym gnieździe, ale właśnie wkurza mnie gąbeczka, która tam jest, więc może je przeniesiemy do tego, dostaną nową arenę. Będzie git, coś czuję, że będzie git. Okej, co tu jeszcze mamy, słuchajcie. O, patrzcie. To narzędzie dentysty, którego ło, nigdy go nie dotykałem i zawsze się go bałem. Już mi się przypomniało, jak mi dłubała w zębie. O, i ten dźwięk, nie? Posłuchajcie. A, najgorzej. <laughs> Czemu mi dałeś to narzędzie? Nie wiem, jak to narzędzie się nazywa. Może takie dłutko dentystyczne, nie wiem. <laughs> Ale zawsze, ale to zawsze panicznie się bałem tego narzędzia, a tymczasem mam je tutaj. Nie wiem po co. Może do takiego zbierania resztek z areny, że wiecie, że wbijam po prostu w resztkę. O, może, może, zamiast pensety. Może to się okazać przydatne. Przetestuję, dzięki. I co tu jeszcze jest? Widzę, że w zasadzie to, to koniec. Mamy jeszcze małe gniazdko takie. A nie, to przejścióweczka. O ja, zobaczcie. Jaka przejścióweczka. Nieźle.
Bo ja nie mogę. Fajna jest ta przejściówka, podoba mi się. Tylko za nic w świecie nie wymyślę, do czego miałbym jej użyć, bo mam małe kolonie mrówek. Ale spoko. Dobra, czyli podsumowując, dostaliśmy trzy gniazda akrylowe. E, arena, no arena zrobiła na mnie największe wrażenie, to trzeba przyznać. Fajnie, tutaj wentylacja w ogóle jest rozkminiona. Zobaczcie, że mikrodziureczki i to takie paseczki, które wyglądają w sumie na pewno dużo ładniej niż moje wentylacje. <laughs> Ładna arena, przyznaję, jest ładna. Nie wiem, ile kosztuje, co prawda. Musicie sobie wejść na stronę antek kropka p l i tam sprawdzić w cenniku, bo ja nie wiem. Ale naprawdę kozacka arena, no trzeba przyznać. Są jeszcze te przegródki. Do czego te przegródki? Może do tego? Jak myślicie? Bo one w sumie, zobaczcie, tu by się tak zmieściły. A, dobra, okej, już czaję, zobaczcie. Nie widzicie? Ale tu jest dziura. Możemy sobie prawdopodobnie tą przegródkę tu wcisnąć gdzieś. O! O, widzicie? I zrobiliśmy taki jakby kolejną komorę dla mrówek. Dobra, czyli po to są przegródki. No i okej, dzięki Antek za paczuszkę. Na pewno coś stąd mi się przyda. O arenie nie wspominam, bo jest wypasiona. Także dzięki wielkie. No i co mogę powiedzieć? Jakbyście chcieli taką arenę gniazdo albo na przykład dłuto dentystyczne, to wbijcie sobie na antek kropka p l, tam zobaczycie, ile to wszystko kosztuje. A wracając do mróweczek, to w sumie niewiele się tutaj wydarzyło. Znaczy w sumie to może wiele i niewiele. Wszystkie praktycznie wyszły z tej próbówy. No i zwiedzają. Zwiedzają, patrzą, gdzie najlepiej byłoby żyć. No i najlepiej będzie tam przy tej probówce z tyłu czerwonej. Zaraz pojemnik powędruje na regał, gdzie zacznie właśnie być grzane tamto miejsce i obstawiam, że jeszcze dziś albo jutro mróweczki sobie tam przejdą. No bo stwierdzą, że znalazły wyższą temperaturę, która jest niezbędna do prawidłowego rozwoju larw i jaj, no i tak po prostu trzeba zrobić. A czy miodkiem ktoś się zainteresował? No, widzę, że jakieś dwie sztuki się załapały na jedzonko. To dobrze, na zdrowie. Daleko do nowego domku nie macie, on się już tu zaczyna. Póki co dużo zwiedzania, no bo nowy teren, także wszystko ciekawe. No i tyle. Póki co nic specjalnego dzisiaj nie dostrzeżemy, w związku z tym kończę ten odcinek. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, a jak będzie dużo łapek w górę, w sensie nie mówię ile łapek w górę, ale po prostu zauważę, że jest ich naprawdę dużo, to robię powiedzmy w przyszłą środę aktualizację z mróweczkami. Także mrówczarze, w Was jest siła, lajkujcie ten film, to niebawem wyjdzie kolejny. To tyle, trzymajcie się, na razie i cześć.